Dzisiaj przyjrzymy się, jak efektywnie przeprowadzić masowe zmiany w danych kadrowych z wykorzystaniem systemu Comarch E R P Optima. W obszarze zarządzania danymi kadrowymi wyróżniamy dwa główne typy modyfikacji: aktualizację zapisu oraz poprawianie danych. Aktualizacja zapisu pozwala zachować poprzednie dane, tworząc nowy zapis historyczny. To szczególnie przydatne w przypadku takich zmian jak modyfikacja stawki zaszeregowania, zmiana wymiaru etatu, przedłużenie umowy, aktualizacja adresu czy zmiana kalendarza zatrudnienia. Warto jednak pamiętać, że każdy wybór metody powinien być dostosowany do specyficznych potrzeb w zakresie historii danych pracownika. Aby przeprowadzić aktualizację zapisu, wystarczy na liście pracowników wybrać konkretnego pracownika, a następnie użyć kombinacji klawiszy Ctrl plus Insert lub kliknąć przycisk Aktualizacja zapisu. W formularzu danych wprowadź nowe informacje i zapisz zmiany. Proste, prawda? Jeżeli potrzebujesz wprowadzić zmiany u wielu pracowników jednocześnie, Comarch E R P Optima oferuje funkcje, które ułatwią ten proces. Na przykład, wykorzystując opcji seryjnej zmiany pola, możesz szybko modyfikować wybrane pole dla grupy zaznaczonych pracowników. Wystarczy wybrać odpowiednią ikonę, pole do modyfikacji i wprowadzić nową wartość. Inny przydatny sposób to seryjne dodawanie dodatków. Wybierając pracowników na liście i korzystając z opcji seryjnego dodawania, możesz dodać jeden lub bardziej dodatków. Po prostu określ rodzaj dodatku, jego parametry oraz datę obowiązywania. Co więcej, jeśli chodzi o zmianę wydziału, w module Płace i Kadry Plus możesz masowo przypisać pracowników do nowego wydziału, co także znacznie uprości proces. Aby wszystkie te operacje przebiegły sprawnie, warto dobrze się przygotować. Upewnij się, że masz wszystkie niezbędne dane i skorzystaj z predefiniowanych wzorców zmian dla najczęściej wykonywanych operacji. Po wykonaniu masowych zmian zaleca się również przeprowadzenie weryfikacji, by upewnić się, że wszystko zostało wykonane poprawnie. Logi systemowe mogą być niesamowitym wsparciem w identyfikacji ewentualnych problemów. Oczywiście przy przeprowadzaniu masowych zmian zachowanie bezpieczeństwa danych jest kluczowe. Zawsze tworzenie kopii zapasowej bazy danych, upewnij się, że dostęp do funkcji masowych zmian mają tylko upoważnione osoby i regularnie monitoruj wprowadzane zmiany. Podsumowując, umiejętność skutecznego zarządzania danymi kadrowymi w systemie Comarch E R P Optima jest nieoceniona, zwłaszcza dla działów H R. To świetny sposób na oszczędność czasu, minimalizację ryzyka błędów i zapewnienie spójności danych.
Pamiętaj, że klucz do sukcesu leży nie tylko w znajomości narzędzi, ale również w dokładnym planowaniu i weryfikacji. Jeśli więc chcesz w pełni wykorzystać potencjał tego systemu, warto zainwestować w regularne szkolenia. Doświadczeni specjaliści z firmy Neosmart mogą Ci w tym pomóc. Zachęcamy do skorzystania z ich usług, aby w jeszcze lepszy sposób zarządzać danymi kadrowymi w Twojej organizacji. Chcesz wiedzieć więcej? Szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do Neosmart.